E, Dziękuję bardzo. E, tak, tak, mówisz, że powinniśmy wygrać wielką ilością bramek. No niestety przy jednej sytuacji sędzia boczny pokazał spalonego i moją bramkę nie uznał, ale, ale to, to, to nie jest ważne, ważne są trzy punkty. Czy będzie jeden zero, czy będzie dwa jeden, czy, czy trzy, to, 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 to nie ma roli. Ważne są trzy punkty i cieszymy się z, z kolejnego meczu u siebie, który wygrywamy i mam nadzieję, że pójdziemy dalej za dobrą pasą.
Yy, Teraz przed wami kolejne spotkania, daleki wyjazd do Chwaszczyna, później u siebie Jarota Jarocin i dwa dalekie wyjazdy. Masz jakiś sam osobiście cel na te punkty?
E, Mam nadzieję, że cztery, cztery punkty minimum, minimum, minimum będziemy mieli. No mówię, no u siebie musimy wygrać, tak? E, trudny wyjazd na pewno być na wyjeździe, bo daleka, daleka droga nas czeka. Ale mam nadzieję, że po dzisiejszym meczu i nawet po, po meczu, gdzie w Szczecinie byliśmy moim zdaniem równorzędnym zespołem, a może nawet lepszym, gdzie straciliśmy przypadkowo bramkę. E, może jakiś malutki remis, a nawet e, wygrana jest możliwa na wyjeździe, a w szczególności z Jarocinem, gdzie będziemy u siebie grać i przy własnych trybunach, gdzie, gdzie nam naprawdę dobrze teraz wychodzi i zdobędziemy te trzy punkty.